Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wideoklip. Chciałem was zaprosić do oglądania mojej rozpoczętej od teraz serii. Będzie to Aliens versus Predator. Gra z dwa tysiące dziesiątego roku. Wydana przez firmę Sega i Rebellion. Najlepszą jak na, moim zdaniem część Obcy kontra Predator. No, nie za bardzo powiem, są trzy kompanie, jest Marines, Predator i Alien. Ja tym razem zacznę od mojej ulubionej, będzie to Predator, potem zacznę Alienem, a na koniec zostawimy żołnierzem. A więc zaczynajmy. Nowa gra. Na poziomie, no, normalnym. Grę mam niestety po angielsku. Bez tłumaczenia.
Sir, we're ready to begin. How old do you think it is? Ten thousand? A hundred thousand? Mister Wayne? Yes. Begin the breaching procedure.
No dobra, ładowanie jest. Za dużo o tej grze nie powiem. Zaczynamy trening.
Zajebiście wygląda tutaj Predator, podoba mi się. Oczywiście gram na full detalach. A my zaczynamy. Gra chodzi płynnie. Aha. Are you true hunter always hunting? Okej, okej. A, bo dałem się ta maska Wolf. Dobra, teraz to będzie, to będzie Hunter. No i król chyba. I zobaczcie, widać nam nóżki, ciało pięknie. Uwielbiam, jak widać ciało. Teraz jeszcze tego węża dadzą. Zasranego. Czekajcie, zmniejszę trochę dźwięk. Powinno być dobrze. No, chodź. Chodź, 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 chodź. A masz. Aha, możemy już chodzić. Spox. No chodź tu, ścierwoś. Chodź, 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 chodź. O. Ale. A, jeszcze chciałem powiedzieć, że w tym filmiku użyję intro. Od tego, właśnie od tej serii zacznę używać intra. Intro już mam przygotowane. No gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Aha, teraz to jest obrona. I jeb. A jak? Pięknie. O wiele lepsza y, grafika, wszystko jest bardzo piękne niż w Aliens Colonial Marines. A masz. Hu. Widzisz moje piękne nogi? Gdzie on jest? A! A, lewy shift. Aha. Czyli... Furię. Yep. Aha, czyli on skupia się na ataku jego. Dobra rzecz. Good you have. Okej.
Ale ryjem zarył. Okej, co mam zrobić? No, życie. Aha, H mamy nacisnąć. O, ale mu zajebało. Hmm. You can hold, aha, mogę maksymalnie trzymać trzy lekarstwa. Aha, spoko. The mark target is directed, aha, pokazuje znacznik, pokazuje jaką broń i na przykład życie. Okej, okej, spoko, czyli sobie weźmiemy życie i miotacz plazmowy. Okej. Spoko. W tym akurat będziemy mamy nieskończoność plazmy. A jak już zaczną się normalne poziomy, to nam zabiorą. Skurwysyny. Aha, dobra. Fajnie. Aha, teraz maksymalnie. But you hunt true hunters. Okej, no trzymam już. Aha, mogę tak wyłączyć. Teraz mam, zobaczymy z całej pety. Haha. Wszystkich pozabijam z blastera. No dawać, no dawaj, dawaj. Jeb. I jeb go. I nacięliśmy go. Ajdź, nie przybliżenie. Jeb. A mogłem go złapać. A, zakończyliśmy chyba już ten trening. You have proved yourself. Lion. Hum. Predator, Ranger, aha. Wysoki skok.
A czemu ja nie mogę się zmienić? A, szkolina, skurwysyny. Super. Story progress sześć procent. Kontynuuj. Oczywiście, że kontynuujemy, kontynuujemy, kontynuujemy. Już tak widać, że seria będzie się pięknie zaczynać. One way or another, I wanna see you. I wanna meet you, meet you, meet you, meet you one way. Teraz się zacznie dopiero poziom. Będziemy w dżungli Nap- napieprzać żołnierzy Marines, motherfucker. Okej, okay, filmik. To lubię. No i zaczynamy polowanie. Okej. Follow the trail of the... Aha, mamy. Mamy podążać tropem młodej, młodej krwi. Tak, jednego z predatorów. Aha, Z. Nie trzeba naciskać Z, można tak. Aha, teraz wizja.
Kamuflaż. Okej. Pięknie to wygląda, ten kamuflaż zajebiście się komponuje.
Faced off against Xenos before. It ain't the Xenos that got us.
Zajebiście, podoba mi się ta gra.
Yeah. No warning. Just bang. No more mob.
My sobie go po cichu weźmiemy.
Who or what they are. And their weapons.
Cicho, cicho, cicho. Piękna grafika, mówię wam, zajebista. Coś tu mogę jeszcze znaleźć. Z tego co pamiętam, aha, mam. You have the cover drop help. Właściwie nie wiem, po co jest. Find them all. Mamy znaleźć wszystkie. A więc pozbieram sobie je, co mi szkodzi. I może sobie włączę kamuflaż. Właściwie to cała w ogóle. Same skakanie się opiera. Dużo będziemy w tych misjach z Predatorem skakać. Mówię wam, kiedyś to miałem na moim słabym pececie, jak miałem słabą duperelę, takie lagi miałem, że ma nie, <laughs> nie wyobrażacie sobie. Okej. Aha, mamy gościa. Spox. Aha, detektyw. Mamy, no weźmy go. Tutaj. No chodź, czubie. Super grafika. No i jedyna z najpiękniejszych gier, jakie wyszły z, z całej serii z Alien, Alien versus Predator. To jest już, powiem wam, trzecia. No, trzecia odsłona tej serii. Jep. Zajebiście, zero spadków F P S-owych. Dobry jest ten program. Okej, okej, okej. Pójdźmy tutaj. Aha. Możemy naskok zrobić. I A tu możemy rozwalić. Już nie chodzi. No i wyciągniemy energię z tego syfu. Sezamie, otwórz się. Ok, tutaj znajdziemy Young Blade, Young Blood. Interakcja. A masz. To za monokl. Lepiej będzie jak na drzewie. Może tu? No. Gdzie jesteście? Dawać, pokazywać się. I pięknie. Wow. Dobry unik. Mogę go... Gdzieś tu jeszcze są. O. Widać, że ładnie wykorzystali czas. Jep. Wow. Mamy tylko jeszcze... Możemy raz użyć miotacza plazmy. Spoko. Spoko, spoko, spoko. Kurde. Nie będę. Nie będę brał ich tak, bo to sz-, sz-, szybciej mnie zaatakują. A tak to tylko... O ty gnoju. A masz. I język. Wezmę sobie go jako trofeum. I jak widzicie, ulepszyli to, że nie, nie tracimy energii,
Just lost power to the security fence.
yy, jak używamy kamuflaża.
Perimeter from the gate. Sentries four and five are online and fully operational.
Spoko. A więc sobie użyjemy tego. Wszystkich wytropimy, czyli będziemy musieli jednego po drugiemu likwidować. Jak na łowcę. Weźmy go. Shit, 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 shit. Skacz. Jakiego to wkurwia takiego. Spadanie zasrane. Lepiej go nie zaatakuje teraz, bo jest swoim kolegą. Niech pójdzie tam. Teraz go mogę. Teraz idę sprawdzić, co się z nim stało. <clears throat> A my to wykorzystamy. Okej. Jeszcze raz weźmy.
What the fuck is going on out there? Somebody talk to me!
A my ich po cichu sobie zlikwidujemy. Hop. Skoczymy sobie na drzewo. Weźmiemy tą znajdźkę. A, mamy kolejnego. I jeb go. Wszystkich w jednym miejscu.
Multiple casualties. If anybody's still alive, report it.
Oj, nie chciałbym być na ich miejscu, jakbym na przykład był żołnierzem. Najgorzej właśnie, jak jest się żołnierzem w kompanii, to najgorzej jak predatora się spotka. Najgorsze. Co będzie, będzie taka misja, jak będziemy w kompanii Marines. Oj, nie chciałbym przeżyć takiego spotkania z nim. Zobaczmy, ile ilu zostało. Z tego co widzę, to tylko jeden. Ale spoko, spoko, spoko. Weźmiemy tak.
I na cichacza. Dobra, wszystkich wybiliśmy. Teraz pójdziemy tu. Musimy odciąć zasilanie. Nie bój się, chodź, nic. Zaraz, no więc komentujcie, subskrybujcie, na razie.